Najlepszego kota opposite sex idzie do kocura numer 261. Jest to czempion Canis Paso Doble pani Anny Więcławek. Bardzo serdecznie gratulujemy. A na ringu mamy najlepszą kotkę dorosłą, kocura, kastrata, młodzież i kocie. I spośród tych czterech kotów sędziowie dokonają wyboru najpiękniejszego kota kategorii trzeciej. Bardzo proszę o przygotowywanie kotów kategorii drugiej. Za chwilę poprosimy Państwa o przynoszenie kotów kategorii drugiej do ringu. Please prepare category 2 cats nominated to Best in Show. We will soon ask you to bring them to the ring. Mamy już wynik. Sebastian głosował na kota z numerem 275, 275 one vote. Pozostali sędziowie głosowali na kota z numerem 265, 265 is the winner. I on zostaje.
Dzisiaj skończyliśmy na bisie.